Kiedy wyjątkowy wygląd spotyka się z najwyższego stopnia komfortem, powstaje seria limitowana z Selection. Wybierz swojego Citroena z limitowanej serii Selection. Citroen C trzy już od dwustu dziewięćdziesięciu złotych miesięcznie.
Citroën, Creative Technologie.
Dzisiejszym gościem okrągłego stoliczka, w końcu widać stoliczek, bo ostatnio kilka programów go niestety nie było, e, zagościł u nas zespół FREY. Może się panowie na wstępie przedstawcie.
Tak jest.
Kuba, gitara.
Mateusz, wokal, gitara.
Adam Bas.
No i zacznijmy może od początku. E, okres, jaki działacie, bo z tego co wiem, działacie od niedawna pod inną nazwą, tak?
Tak jest. To, to było takie coś, że e, no skład nam się teraz trochę skurczył i postanowiliśmy jakby zmienić taką nazwę, jakby wszystko od nowa było.
Powiedzcie trochę coś.
Doszedł do nas teraz właśnie Adam, on jeszcze nie jest po żadnym koncercie z nami, ale już niedługo mam nadzieję, że będzie. E, no i, i jak początki?
No a początki to co? To początki to wyglądały tak, że wtedy wygraliście z Łukaszem, basistą naszym poprzednim, w zespole Wild Thing.
A. Mhm.
No i po prostu na jakiejś tam próbie się spotkaliśmy i właśnie był taki pomysł. Tam z Łukaszem rozmawiałem, on Bogdana miał właśnie na gitarze na początku. No i tak po prostu się umówiliśmy na pierwszą taką próbę i postanowiliśmy, że to pociągniemy, że fajnie to naprawdę nam wychodzi granie razem.
No, na początku nie, nie szło mi za dobrze z wokalem, ale postanowiliśmy więc znaleźć jakąś wokalistkę albo wokalistę.
Ale było jeszcze gorsze.
No, to jest Marta i... No i później jakoś nam trochę się nie pokładało. Marta odeszła od nas niedawno z zespołu, nasz perkusista też.
No.
I teraz mamy nowego perkusistę, który nie mógł y, przyjechać.
No i teraz bez skrzypiec też gramy, bo, bo ona to głównie skrzypaczką była, nie wokalistką.
Damy. No i bez skrzypiec już teraz gramy.
Mhm. Czyli widzę połączenie dość ciekawe. A powiedzcie, no przede wszystkim, jaką gracie muzykę?
No ogólnie to jest taka mieszanka rock, punk, metal, to nie można określić chyba tak dokładnie.
Mhm. A inspiracje czerpiecie skąd?
No. No to, nie wiem, Metallica, Iron Maiden.
Slayer,
<laughs> Nie no.
Każdy, każdy ma swoje inspiracje w sumie.
Nirvana też, Alice in Chains.
Mhm.
No, każdy czego innego u nas słucha i to się staramy właśnie wykorzystać wszystko.
I to jest właśnie dobre,
Mhm.
że jakieś różne połączenia i naprawdę czasami dobrze nam wychodzi na próbach różne rzeczy.
Ale jeśli mówicie o, o tym, że każdy słucha czego innego, macie na myśli różne gatunki muzyczne, tak? Czy generalnie obracacie się mniej więcej w tych, tym samym zakresie?
Mhm, też. To znaczy to zależy. Ogólnie to się jakby nie ograniczamy na przykład do słuchania jednego gatunku, tylko po prostu próbujemy szukać w każdym gatunku czegoś, co jest po prostu dobre i co nam się podoba.
Muzycznie.
FREY, skąd taka nazwa?
Bodzio, zareklamuj.
FREY to <laughs> ogólnie FREY z końcówką i to jest bogini nordycka, ona płodność, dostatek, jakieś mnożenie I to pewien znajomy mi podsunął pomysł, żeby właśnie wziąć nazwę albo zmienić trochę z, jakiego, z jakiegoś właśnie boga nordyckiego, bogini. FREY to jest właśnie bogini. I interpretując do naszego zespołu, do naszej nazwy, to żeby mnożyć nasze doświadczenie, nasze granie koncertów, naszą muzykę jakoś tak właśnie mnożyć, żeby ten dostatek był.
Zmiana nazwy wzięła się stąd, że wcześniej nazywali, nazywaliśmy się Iron Day i od razu się komuś kojarzyło, no to połączenie Iron Maiden, Green Day, te rzeczy, te sprawy.
Nazywaliśmy się.
I nie chcieliśmy się z czymś kojarzyć, dlatego stąd ta zmiana.
I to też nas tak... No. I postanowiliśmy właśnie w takiej właśnie jednej małej nazwie dużo się mieści.
E, no a powiedzcie, wspominałeś o koncertach. E, jakie plany odnośnie koncertów?
No to Kubuś.
To teraz koncert udało się załatwić w Tczewie trzydziestego maja na placu Hallera.
No.
To będzie jakiś tam festyn <laughs> rodzinny, coś takiego. No i tam zagramy my i jeszcze zagra Dead Easy z Malborka.
Mhm. Słuchając waszych utworów, e, to co się rzuca w uszy, to to, że śpiewacie po polsku.
No tak.
E, czemu? No inne zespoły, z tego co widać, słychać, bardzo dużo, czy covery, no to wiadomo, cover jest coverem, trzeba go zaśpiewać w tym samym języku, ale nawet jeżeli tworzą swoje kawałki, to tworzą je po angielsku, a wy jednak...
O no.
Z tego, co powiedział Bogdan, to my jesteśmy polskim zespołem, więc śpiewamy po polsku. Takie było pierwsze, pierwszy zamysł.
Tak, i dla mnie, nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest takie, że te po angielsku to takie teraz się wydaje jakieś chyba modne, oklepane, modne i jakieś...
Oklepane takie, no. Wszystkie zespoły teraz są
Dlatego...
I chyba okno na świat się szuka tym angielskim, moim zdaniem.
No właśnie.
Mhm.
Dlatego wolimy jakoś po polsku.
No, no w sumie no, jesteśmy polskim zespołem, to śpiewamy po polsku, jakby, no, właściwie tyle.
No. Pisanie, pisanie tekstów zresztą też mi bardziej po polsku przychodzi.
To już jest taka twoja działka.
Ja wam dziękuję bardzo za rozmowę, za to, że odwiedziliście nas dzisiaj, a widzów e, zapraszamy do oglądania, do słuchania, no i przede wszystkim do e, odwiedzania was, kiedy będziecie grali koncerty. Najbliższy koncert, jeszcze raz powiedz kiedy?
trzydziestego maja w Tczewie, na placu Hallera.
trzydziestego maja, Tczew, Plac Hallera, zapraszamy.
Nie, to podpisz FREY i się podpiszemy nazwiskiem.
Gdzieś obok Aleksa, tak na lewo od...
Obok Aleksa.
<laughs> Na lewo od Aleksa, dobra.
Podpisz FREY i każdy niech się podpisze jako jako.
To jest Nej.
Boże.
Bodek.
No i teraz ja to
Takie kółko zrób.
No właśnie, chciałem tak.
Ja nie umiem.
Ja mam koncepcję na to, patrz. Masz kółeczko.
I wiesz, Damiana jeszcze podpisz.
Z zakrętem.